W sumie to nie tematy z sesji będą dominować podczas naszej dzisiejszej rozmowy. Udało nam się do studia zaprosić polityków młodego pokolenia zainteresowanych szczecińskim samorządem, więc tematów samorządowych będzie całkiem sporo, ale będzie także wielka polityka, bo w niej również całkiem sporo się dzieje. Teraz mówić.
Na pewno w kwestii właśnie zwiększania dostępności miejsc parkingowych zapraszamy nowego architekta do współpracy z Konfederacją. Z pewnością odpowiemy, jeżeli pan architekt się do nas odezwie.
Czy wy macie taką wizję, szanowni państwo z Konfederacji, że tak więcej miejsc parkingowych, nie dla strefy czystego transportu, a potem też mówicie to samo, korki w mieście, korki w mieście, korki w mieście. To się ze sobą w ogóle nie zgadza.
Zabieranie miejsc parkingowych stwarza korki.
A
Jeżeli osoby jeżdżą, krążą, szukają tego miejsca, to też się tworzą przy tym korki. I też zanieczyszczamy środowisko przy tym bardzo.
ostatnio tak.
Więc tutaj jednak zmniejszenie tych miejsc parkingowych, co jest na przykład Wojska Polskiego, kolejne zmniejszenie. Na innych ulicach też zabieramy te miejsca. To właśnie powoduje korki.
Ostatnio, kiedy wręczaliśmy rózgę od Mentzena posłom Koalicji Obywatelskiej, szukałem 20 minut miejsca wkoło Placu Grunwaldzkiego, więc krążyłem, szukałem miejsca i tak napędzałem korki.
I tak